Lubię czuć wysoki poziom adrenaliny w moim organizmie. Należę do dość szybkich kierowców. Po prostu lubię zawsze jeździć szybko. Jak nie wiem, mam jechać powoli, to po prostu wręcz nudzi mnie taka jazda. Także lubię, żeby to były takie no, ekstremalne przeżycia i doznania. No jest tak, że rodzina trochę się tam martwi o mnie, jak zawsze, bo jest to, jest, jest to jakiś tam, że tak powiem, sport ekstremalny. Miałem kiedyś taki przypadek, że dwa lata temu na rajdzie przyhaczyliśmy tylnym kołem o drzewo, bo po prostu jechaliśmy w kurzu, dogoniliśmy tam kilka samochodów i w kurzu za nimi gdzieś tam za późno dojrzałem zakręt, przyhaczyliśmy tylnym kołem o drzewo. No i potem w mediach jakieś tam pokazały się informacje, że, że FAZI skasował pół samochodu.